Dzisiejsza historia to historia sensacyjna.
O Jezu.
Proszę cię, proszę, nie rób tego, no.
Głównym bohaterem jest Belmondo. Powiedzmy, że raper.
Orety, kotlety, na stole leży paka Mary Mary.
Choć już na tym etapie pewnie bardziej pato-influencer.
Błagam, przyjeżdżajcie na jelonki do McDonalda.
Część z was <laughs> może go znać właśnie z bycia raperem i część z was może znać go z wanny u Rafalali, w której był. Po narkotykach. Nietypowo. Jako że Rafalala to jest Rafał w sukience, tam było podejrzenie homoseksualizmu i Belmondo życie się wtedy skończyło, cały jego skład się rozwiązał, a i na tamtym etapie byłem jego obrońcą. Ale jak sobie tak to poskładałem do kupy, zacząłem myśleć o Belmondo.
Ona atakuje swoją dupą.
To dotarło do mnie, że kiedyś broniłem patologii. I muszę powiedzieć szczerze, że nie jestem fanem tego. No więc Belmondo wczoraj postanowił się naćpać w nocy. Nie mam z tym żadnego problemu. Ale po tym postanowił włączyć swój Instagram na żywo. A historia jest <laughs> tak naprawdę dosyć mroczna. Więc Belmondo wyrusza spod jakiegoś domu i sapie. To jest z grubsza to, co robi. Sapie, chodzi. Chodzi w tom i z powrotem. Nie ma pojęcia, gdzie chodzi, najprawdopodobniej. Spotyka jakichś znajomych i oni mówią, że do kogoś dzwonią, że poczekaj. Po czym on odchodzi i oni dają mu odejść. Wspaniali znajomi, tak swoją drogą.
Dlaczego?
Mój kolega jest skrajnie naćpany, włączył Instagram Live i idzie w stronę głównej drogi. Okej, idź, nie ma problemu. No więc Belmondo okazjonalnie przed kimś ucieka. Pewnie przez jakąś paranoję wynikającą z brania narkotyków, więc sprintuje. Belmondo zaczyna się modlić. To jest normalne, jak spacerujemy w nocy
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
i nie jest dobrze, no to wiadomo, że ta modlitwa jednak... Wiadomo, każdy wracał z melanżu i przynajmniej jakąś raz zdrowaśkę, raz...
Przyjdź królestwo Twoje.
No i tutaj <laughs> oczywiście w tym pełnym zdrowiu przychodzi taka refleksja, że deskorolka jest super.
Chciałem po prostu podziękować za deskorolkę.
I to jest istotne. To jest istotne, to jest puenta. I wreszcie jest taki zwrot akcji i dosyć istotny. Belmondo trafia na peron SKM w Oliwie. I zaczyna zagadywać do ludzi, którzy siedzą w ogródku. W jakiejś budzie obsranej. Nie wiem, co to jest. To jest podobno jakieś miejsce.
To jest taki lokal bardziej rockowy, tak?
Znaczy rockowe miejsce, więc w zasadzie to jest prestiżowy lokal rockowy. To jest Hard Rock Cafe Oliwy. No i w tym pięknym widzie, w tym filmie Belmondo wymyśla sobie w pewnym momencie, że oni, to jest już czas. To jest już czas, oni powinni go już zabić wreszcie.
Dobra, słuchajcie, poddaję się. Zdejmijcie mnie.
No, miejmy to z głowy.
Już dajcie mi spokój. On się staje Denzelem Washingtonem na chwilę. On mówi, panowie, ja już mam dosyć uciekania.
Jestem tutaj, jestem gotowy.
Tu i teraz strzelajcie. Grupa pijanych kolesi nie wie, co ma z tym zrobić.
Dawaj.
Tłumaczą, że nie mają pistoletu. Jakby to było...
To nie są lata 90., że każdy popierdala z pistoletem.
Postawmy się w sytuacji <laughs> tego kolesia. Siedzisz sobie w ogródku i z przeciwnej strony gość do ciebie krzyczy: panowie!
Dobra, słuchajcie, poddaję się, zdejmijcie mnie.
Więc co myślisz? Myślisz to, co ja. Jebnięty. Patrzysz, mówisz, no jebnięty. Postanawiasz w związku z tym wytłumaczyć mu, że nie masz pistoletu. No więc Belmondo tam krąży, krąży, zwodzi ich chwilę, zwodzi, zwodzi i postanawia uciekać.
Co ja wam takiego zrobiłem?
Pełna akcja. Leci. Przez perony, przez perony. I jest złapany przez policję. <laughs> Słabo, strasznie, mega słabo uciekał. Dał się złapać.
Znaczy, nie jestem, nie mam nawet z promila, nie mam promila nawet.
Brawo, Tytus! <laughs> Brawo, naprawdę. Wow, nie tknął alkoholu. Zostawcie Titanica, tam ciągle gra muzyka. No i Belmondo widać, że skacze w swojej głowie pomiędzy taką rzeczywistością, gdzie dzięki mordo za wodę.
Daj mi picia, proszę, Wolski, dziękuję ci.
A dlaczego ty tutaj jesteś?
Po co tu przychodzisz?
Co ty ode mnie chcesz? Dlaczego wy mi to robicie?
Dlaczego chcecie mi to zrobić?
Na koniec mówi, hej, skoro już macie mnie odjebać.
Chciałbym, żeby jak odejdę,
Zostawia słowny testament.
żeby wszystkie moje jakby no, rzeczy, w sensie hajs z płyt i
Dobra.
Cały mój hajs z rapu przeznaczcie.
żeby poszedł
Dobra, tak jak gadaliśmy.
Może powiedzieć,
na fundację deskorolkową jakąś.
Dopiszcie jeszcze raper, patoinfluencer, filantrop. Na początku, bo zapomniałem, jak go przedstawiałem. Pyta ludzi przypadkowych, jakie znacie... Wymień mi 5 swoich ulubionych fundacji deskorolkowych. <laughs>
Jaką?
Dzieciaki na kółkach, grind po miłość, kickflip do zdrowia.
Plus to jest puszczane na żywo, więc mogą się Państwo spodziewać, że będzie to w sądzie.
Sprawa idzie do sądu.
Słuchajcie, dzięki wszystkim za ten czas wspólny.
No i tak się to kończy. I żeby było jasne, to jest prawdziwa relacja z brania narkotyków. Nie jak w Wilku z Wall Street. To nie jest śmiesznie, oni się fajnie nie ubierają, oni nie są bogaci, to nie jest przygoda, on nie siedzi w samolocie i trochę się poci, ale jest śmiesznie ogólnie. Uciekacie, prosicie ludzi o wodę, albo żeby was zabili, jedno z dwóch.
Dobra, słuchajcie, poddaję się, zdejmijcie mnie. Dacie mi wody się napić?
Są oczywiście pozytywne strony, że w deszczu będziecie wyglądać mega przystojnie na live'ie.
Już się nie zobaczymy.
I wiadomo, nic nie jest zero-jedynkowe. To nie jest tylko tak, że narkotyki są złe. Też faktycznie w deszczu, jak jest się zasapanym i się paruje jak koń. Super naprawdę włosy wyglądają, tak można sobie przeczesać fajnie. I tak fajnie można namierzyć sobie na twarz kamerę.
I informowaliśmy go o tym.
Aparat był skierowany w naszą stronę, więc...
I ustami. Też jak koń, tak swoją drogą. To jest tragiczne z tego powodu, że my to sponsorujemy. Dlatego, że Belmondo zarabia pieniądze z muzyki cały czas. I faktycznie może utrzymać się i z YouTube'a, i z bycia influencerem na Instagramie, i może się utrzymać w takim ogólnym dobrostanie materialnym. Później musimy oglądać jego paranoję na Instagramie live. Mnóstwo dzieciaków uważa, że to jest świetny koleś. A to jest przykre. I może ten live zrobił więcej dobrego niż złego, choć wiem, że i tak będą żarty i będzie śmiesznie i Belmondo zyska na zasięgach. Ja researchuję, drugi dzień się zastanawiam, czy trzeci dzień się zastanawiam, co by nagrać, coś pozytywnego by nagrać. I researchuję polski internet i promujemy tylko i wyłącznie patologię. Mnie po prostu frustruje, jestem zmęczony. Wiecie, czym ja jestem zmęczony? Ja jestem zmęczony promowaniem skrajnej przeciętności. Tym jestem zmęczony. Promujemy ekstremalną przeciętność ogromnymi pieniędzmi. I wszyscy będziemy za to płacić, tak? Za psychiatrę Tytusa i za jego odwyki i tam cokolwiek my zapłacimy ostatecznie. Amy Winehouse śpiewała They try to make me go to rehab, but I say no, no, no. Jakby efekt nie jest idealny tego nie pójścia na odwyk. Jeżeli mogę zrobić cokolwiek dobrego, jeżeli ogląda mnie ktoś młodszy, to pamiętaj, że nie musisz spróbować narkotyków. Tam nie ma nic do odkrycia. Wszyscy będą mówić, że jest, a to dlatego, że oni sami biorą i oni nie chcą brać sami. Pamiętacie, jaki guilt trip się robiło komuś, kto zostawał w klasie, jak szło się na wagary? Dlaczego? Bo co? <laughs>